Hejka!
Witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge.
Ja jestem Ola, a to jest Wiczka, Wikusia.
E, dzisiaj jest dziewiątego grudnia, a oto fragment Ewangelii na dziś. Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej jednej, której się błąka?
W tym fragmencie chodzi o to, że Pan Bóg on nas nigdy nie zostawi. Nieważne co zrobimy, On zawsze będzie z nami, zawsze będzie się starał, e, mimo że ma już te przysłowiowe dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć osób już wierzy w Niego i jest dobra, to jednak jedna osoba e, nie. E, ona nie wierzy, a On będzie o nią walczył i On zawsze będzie o nas walczył.
Ym, a Ewangeliczny challenge na dziś to, yy, Ewangeliczny challenge na dziś to, żeby podziękować Bogu za to, że jest przy nas. Zostawiacie suby i lajki. Pa!